Provident od lat jest liderem na rynku pożyczek gotówkowych w Polsce. Nasza przynależność do branży finansowej, która jest niezwykle wrażliwa na ryzyko utraty reputacji, obliguje nas do systematycznej pracy właśnie w obszarze odpowiedzialności społecznej. Promujemy etyczne relacje z klientami, z naszymi pracownikami, z partnerami biznesowymi, z inwestorami i z dostawcami.
Zarówno w relacjach z klientami, jak i w relacjach z pracownikami etyka jest fundamentalnie ważna. Jakbym miał ją jakoś definiować, to pewnie bym ją zdefiniował przez pryzmat podstawowych wartości, które w firmie obowiązują, i to jest szacunek, odpowiedzialność, przejrzystość we wszystkim tym, co robimy. I jeśli staramy się hołdować tym wartościom i te wartości promować w naszych relacjach z klientami, to podobnie postępujemy w relacjach z pracownikami, co zresztą buduje spójną kulturę organizacyjną. Tak? To samo, co się głosi na zewnątrz, to samo, co stanowi jakiś fundament relacji z klientem, powinno stanowić fundament relacji z pracownikami, jeżeli chce się zbudować silną, konsystentną, spójną kulturę organizacyjną.
Odpowiedzialne pożyczanie to jeden z filarów naszej strategii biznesowej. Co to oznacza? Bierzemy na siebie pełną odpowiedzialność za to, jak i komu udzielamy pożyczek gotówkowych. Odpowiedzialny pożyczkodawca, jakim jest Provident, zawsze dokonuje oceny ryzyka kredytowego przyszłego klienta. Następnie, w przypadku pozytywnej weryfikacji, oferuje mu pożyczkę w wysokości odpowiednio dopasowanej do jego możliwości finansowych. Spłacana rata musi być bezpieczna dla stabilności domowego budżetu. Niezwykle ważnym elementem strategii odpowiedzialnego pożyczania Providenta jest przejrzysta i jednoznaczna umowa. Koszty przedstawiane są klientowi w sposób jawny, czytelny, a firma gwarantuje ich niezmienność. Jako jedyny pożyczkodawca na rynku stosujemy tak zwaną miękką windykację. Oznacza to, że w przypadku pojawienia się trudności ze spłatą, nieprzewidzianych i losowych sytuacji życiowych, do każdego klienta podchodzimy w sposób elastyczny i indywidualny. Zawsze staramy się dowiedzieć, jaka jest przyczyna tych trudności, opracować plan działań na przyszłość w celu przywrócenia regularnej spłaty. Zawsze wychodzimy z założenia, że klient chce spłacić pożyczkę i pokazujemy, że firma jest po jego stronie. Takie podejście skutecznie chroni przed wpadnięciem w spiralę zadłużenia. Dzięki naszym standardom firma zdobyła zaufanie blisko 4 milionów klientów, a poziom satysfakcji z jakości obsługi deklaruje ponad 90% z nich.
W Provident Polska wierzymy w długotrwałe relacje z dostawcami, gdyż zapewniają nam one długotrwały rozwój, dynamiczny rozwój i przewagę konkurencyjną na rynku. Wierzymy, że budowanie długotrwałych relacji musi być oparte przede wszystkim na szacunku, zaufaniu, ale również na wzajemnej wymianie doświadczeń handlowych. W 2011 roku wprowadziliśmy kartę dostawcy, unikalny produkt Provident Polska, opisujący wzajemne prawa i obowiązki. Karta jest gwarantem najwyższej jakości współpracy handlowej, w ramach której dostawca ma prawo do pełnej i rzetelnej informacji na każdym etapie współpracy, do reklamacji również dotyczącej postępowania przetargowego. W Provident Polska jesteśmy świadomi również swoich obowiązków, na czele których stoi przejrzyste postępowanie przetargowe, otwierające możliwości długotrwałej współpracy wszystkim tym dostawcom, którym bliskie są nasze wartości.
Nasza firma od lat wspiera społeczności lokalne, budując z nimi trwałe, oparte na wzajemnym zaufaniu relacje partnerskie. Programy takie jak Wokół Nas, Tak Pomagam, Akademia Rodzinnych Finansów czy 100 Gwiazdkowych Prezentów na trwałe wpisane są w kulturę organizacyjną naszej firmy i są elementem długofalowej strategii społecznej odpowiedzialności Providenta. Lokalna działalność stanowi platformę wymiany doświadczeń i partnerskiej współpracy ze społecznościami lokalnymi i jest skupiona wokół rodziny. Celem naszych programów jest finansowe i ekonomiczne włączenie, które przyczynia się do równowagi życia rodzinnego.
Provident Polska, bezpieczeństwo pracowników, ale i ekologia są dla nas bardzo istotne. Pracownik to jest najwartościowszy zasób firmy, a ekologia jest tym, co jest zasobem dla nas wszystkich. Dlatego też wybierając samochody, jakie będą użytkowali nasi pracownicy, dbamy, żeby były one bezpieczne i ekologiczne. Jednak wybór takiego samochodu to nie jest wszystko, gdyż samochód nie jeździ sam. Tym drugim etapem, który jest dla nas bardzo istotny, są szkolenia. Kładziemy na to duży nacisk. Szkolimy naszych pracowników, żeby jeździli bezpiecznie i ekologicznie. Te dwa obszary są bardzo blisko ze sobą powiązane. W zeszłym roku przeszkoliliśmy 15% kierowców. W obecnym roku zamierzamy nawet 30% przeszkolić.
Provident jest liderem na rynku pożyczkowym w Polsce. Jesteśmy największą firmą. To oczywiście duży zaszczyt, ale to również obowiązki, które się z tym wiążą. A więc wprowadzenie pewnych standardów odpowiedzialnego pożyczania, odpowiedzialności społecznej w ogóle dla całej branży należy również do nas. To my musimy pokazać rynkowi, nadać pewien ton, jak to powinno wyglądać. A więc te oczy są skierowane na nas i my oczywiście to czujemy. Dzisiaj Provident oczywiście jest firmą, która w najszerszy sposób z całego sektora pozabankowego prowadzi działania z zakresu odpowiedzialności społecznej, ale musimy też pamiętać o tych mniejszych partnerach, aby angażować ich i aby oni również zaczęli rozumieć i zaczęli funkcjonować w odpowiedzialnym pożyczaniu.